Witajcie na kanale Po prostu Kuchnia. Dzisiejszy przepis: jajka faszerowane na dwa sposoby, z pieczarkami oraz chrzanowe. Zapraszam do oglądania oraz subskrybowania mojego kanału. Potrzebujemy sześć ugotowanych na twardo jajek, pęczek szczypiorku albo cebuli dymki, dwie łyżki majonezu, dwie łyżeczki chrzanu, dwie łyżki słonecznika łuskanego oraz pieprz i sól do smaku. Potrzebujemy sześć jajek, jedną cebulę, dwieście gramów pieczarek, dwie łyżki majonezu oraz pieprz i sól do smaku. Na początek zajmiemy się jajkami. Należy je przekroić na pół i wyciągnąć z nich żółtka. I teraz do miski wyciągamy żółtka. Żółtka rozgniatamy widelcem i na chwilę odkładamy. Białka również odkładam. I teraz zajmuję się szczypiorkiem. Szczypiorek należy drobno posiekać. Gdy już posiekaliśmy szczypiorek, przekładamy go do żółtek. Ja trochę przemieszam i dokładam słonecznik, chrzan oraz majonez. I również wszystko mieszam widelcem, gniotąc jeszcze żółtka. Dodaję szczyptę soli oraz szczyptę pieprzu i mieszam ponownie. Gdy już wymieszałam, próbuję, czy potrzeba jeszcze soli i pieprzu. Nic więcej nie potrzeba, zostało jedynie nafaszerowanie białek. I teraz bierzemy białko i nakładamy do niej farsz z żółtek. Na początek nie daję dużo tego farszu do jajka, dlatego że nie wiem, czy mi wystarczy do wszystkich połówek. Jeśli zostanie, to później dołożę.
Już wiem, że mi farszu zostanie, a więc tak powinno wyglądać nasze jajko nafaszerowane. Jajka już nafaszerowane. Wstawiam je teraz do lodówki na trzydzieści minut, zanim wyłożę je na talerz, na którym będę podawać. Na początek zajmijmy się pieczarkami. Pieczarki należy drobno posiekać, ale ja się tak nie będę bawić. Użyję do tego celu blendera, który mi pokroi pieczarki na drobno. Parę chwil moje pieczarki są już pokrojone i ja sobie je przełożę, bo jeszcze w taki sam sposób pokroję cebulę. Pieczarki odkładam, nóż wkładam z powrotem. Teraz czas na cebulę. Cebulę również pokroję na mniejsze kawałki. Jeśli macie takie zabaweczki, warto je używać. Zaoszczędzicie czas. Ja, jeśli jest to tylko możliwe, używam różnych gadżetów kuchennych. I proszę, cebula również pokrojona. Przekładam ją do pieczarek, bo będziemy ją razem podsmażać. Na patelkę wlewamy niewielką ilość oleju. Rozgrzewamy olej i za chwilę będziemy podsmażać cebulę wraz z pieczarkami. Gdy olej nam się rozgrzał, wrzucamy pieczarki wraz z cebulą i wszystko podsmażamy, aż cebula się zarumieni. Podsmażamy około dwóch do trzech minut. Moje pieczarki i cebula już się podsmażyły, a więc wyłączam, odstawiam na bok, aby lekko ostygły. Gdy pieczarki nam stygną, zajmijmy się jajkami. Jajka należy przekroić na pół i wyciągnąć z jajek żółtka. Białka na chwilę odkładamy i zajmujemy się żółtkami. Żółtka należy rozgnieść widelcem.
Gdy już rozgnietliśmy żółtka i pieczarki lekko ostygły, przekładamy je wraz z cebulą do żółtek. Mieszamy widelcem, lekko ugniatając jeszcze żółtka. Dokładamy majonez oraz szczyptę soli i szczyptę pieprzu i mieszamy wszystko. Sprawdźmy, czy potrzebujemy jeszcze więcej soli czy pieprzu. U mnie jest wystarczająco. Teraz nafaszeruję białka farszem i odkładam na talerz. Jajka już nafaszerowane. Teraz wstawiam je na trzydzieści minut do lodówki przed wyłożeniem na talerz, w którym będę podawać jajka. A tak prezentują się gotowe jajka. Wyglądają bardzo ładnie, smakują równie wyśmienicie. Jeśli podobał Ci się ten przepis, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i nie zapomnij o dzwoneczku, aby nie przegapić kolejnych przepisów. Dziękuję.